Cześć! Witamy się z Wami na naszym kanale Twin Story Vlog. My jesteśmy, słuchajcie, w galerii w Bonarce pod Leroy Merlin.
Mama, ja spałam, jak jechałyśmy całą noc.
No, całą drogę w sensie, tak. No i Lila się chwileczkę przespała. W każdym razie wybieramy się.
A ja tak leżałam na boku, bo mi nie było dobrze.
A ty leżałaś na boku, okej. Było niedobrze. No nie, no my nie mamy daleko do Bonarki, więc nie trwało to za długo, z 10 minut się jedzie. Więc wiecie, my mieszkamy akurat w pobliżu. <clears throat> W każdym razie, słuchajcie, idziemy do Leroy Merlin, bo wymyśliłyśmy sobie, że będziemy robiły ozdoby jesienne, tak? Tak. Będziemy dekorowały dom. Jedziemy po wrzosy i po parę jeszcze innych rzeczy, a po co jedziemy, to zobaczycie na miejscu. No my też zobaczymy, bo być może, że nie dostaniemy tego, co potrzebujemy. Więc do zobaczenia potem.
Pan idzie.
Ale nie wolno paluszkami pokazywać.
Pan idzie.
No, fajnie. Fajnie się zjeżdża?
A czemu pan idzie?
No dlaczego ma nie iść? Potrzebujesz szybciej być.
O nie.
O nie.
O nie, nie mamy gdzie iść, ale bo tam. Wow.
Pójdziemy do sklepu spożywczego.
Jak się schylamy, to przychylam się. Mama, jak się schylamy, to się przychyla.
Ja się przychylasz.
A ja też. Wow.
No słuchajcie, okazało się, że tutaj nie ma Leroy Merlin. Nie wiem, zamknęli. Jeszcze niedawno było. Także będziemy musieli pojechać gdzie indziej. A teraz jeszcze pójdziemy do spożywczego, co?
Ej, popatrz!
No, pan jedzie.
Pan jedzie!
My, słuchajcie, nie jesteśmy jednak w Leroy, bo tak jak mówiłam wam, Leroy miało... Zaraz idziemy sobie dalej. W Leroy jest po prostu zamknięte.
Dalej. Mam busia.
Chodźcie, chodźcie, ale zamykaj sobie to, bo ci się... No i oczywiście...
Ale nie zgniotło mi się.
No, żeby ci się nie zgubiły. Też, słuchajcie, nie ma tego, co my chcemy, czyli tych... A chyba nie weszłam w tą alejkę, co trzeba. W każdym razie nie ma też tych skrzynek, które ja chciałam. Ja chciałam takie drewniane skrzynki do pomalowania. Jeszcze tam zobaczę na dziale drewnianym. Ale chciałam takie drewniane skrzynki, ale ich też nie znalazłam. Kwiatuszki się wkłada, tak. Ewentualnie mam po prostu taką doniczkę, wiecie, taką osłonkę białą, która może być na balkon. Ona nam w sumie mi się wydaje, że będzie pasowała i byłoby z głowy. Wrzosy na szczęście są, te co ja chcę, bo ja chcę te takie puchate, takie, wiecie co, ich jest tak dużo. Więc te wrzosy byśmy kupili, a jeszcze się przejdziemy na dział drewniany, zobaczymy, czy nie ma.
Się wkłada kwiatuszki.
Tak, tam się wkłada kwiatuszki, zobaczymy, czy po prostu czegoś nie ma.
Mama, popatrz na to.
Dziewczyny są, no, dziewczyny są w swoim żywiole, bo tu wszystko dotykają, wszystko sobie można zobaczyć. Chodźcie jeszcze, słuchajcie, pójdziemy na dział drewniany, zobaczymy, czy nie ma takich skrzynek, jak my potrzebujemy.
Dobra? Wrzosy są, doniczka na wybrana jakby coś. Aha, Moji Popsy, bo my teraz, wiecie, mamy... My teraz mamy po prostu fioła na punkcie Moji Popsów.
Pokazać?
Tak, to jest ulubiony Lili. Dobra.
A mój ulubiony jest lakier
Idziemy dalej. Twoje ulubione wczoraj widzieli widzowie. Dobra, idziemy na dział drewniany jeszcze zobaczyć.
Rozdział też znany.
Chodźcie szybciutko. Wróciliśmy do domu. No i pokażemy Wam, co kupiliśmy, bo mamy parę rzeczy, także pokażemy Wam, co my tutaj, co nam się udało. Chodź tu, Lila, siadaj, będziesz pokazywać. Po pierwsze tak, dynie miałam już wcześniej kupione. Specjalnie takie, widzicie, różnokształtne. Takie może jeszcze coś.
A te duże...
Te kupiłam w Lidlu mniejsze, a te większe
A co tam jest w środku?
No to jest dynia po prostu.
Ale jak...
Miąższ, dynia ma miąższ. Czasami jecie, w zeszłym sezonie jadłyście zupę z dyni i różne takie rzeczy. No w każdym razie tak, pokażę Wam. Te trzy dynie większe kupiłam w Biedronce. A te trzy mniejsze kupiłam w Lidlu, to już wcześniej, ze 2-3 dni temu. Tu mam wrzosiec. Ja się śmiałam, że mówiłam, że chcę puchaty wrzos. <laughs> Ten puchaty wrzos to jest wrzosiec. I on tak bardziej wygląda, wiecie, bogato. Tu jest 5 doniczek.
Mama, odwróć.
Tu jest 5 doniczek. Każda doniczka kosztowała trochę ponad 10 zł.
Mama, odwróć kamerę.
No. Tu Lila chce pokazać zaraz, co Lila kupiła, ale pokażę Wam jeszcze, bo oczywiście nie znalazłam tej skrzynki drewnianej taką, jaką chciałam, więc wzięłam taką po prostu, wiecie, osłonkę, która często jest dawana na balkon też do kwiatków na zewnątrz, ale nam tutaj w środku też będzie pasowała do tego, co my potrzebujemy. Oprócz tego kupiliśmy farbę w sprayu złotą i białą i tym będziemy farbować nasze dynie.
A to? A tu?
A to zaraz powiemy co. Tym będziemy farbować nasze dynie. Dynie będą białe z takimi elementami złotymi. Ja Wam to pokażę, jak już będziemy robić. I oprócz tego mamy jeszcze folię malarską, bo będzie nam potrzebna.
Mama, popatrz, jakie kolory. Popatrz, jakie kolory.
Już zaraz patrzymy. Tu mam jeszcze kasztany. Zobaczę, czy coś z nich zrobię. Ostatnio udało mi się, słuchajcie, narzekałam parę vlogów temu, że nie ma kasztanów. Ostatnio udało mi się zebrać, ale byłam do południa, więc może dlatego. To się udało, że nie było jeszcze innych zbieraczy. Zobaczymy. Mam pomysł, żeby te kasztany może pofarbować, może spróbować zafarbować na złoto. Wiecie, dać tutaj, może świeczka do środka. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A teraz Lila, tak? Pokaż, Lilaczku, co ty kupiłaś. Co ty sobie wybrałaś. To są takie cekiny, takie rzeczy, tak?
A to też są cekiny.
Pewnie będziemy to przyklejać, będziemy coś z tym tutaj robić.
To też są cekiny.
Tak, oprócz tego dziewczyny sobie, zobaczcie, kupiły takie kolorowe, drobniejsze cekiny. To jest specjalny klej do decoupage.
Myślę, że może nam się przydać, bo on jest taki, wiecie, no troszeczkę inny niż taki zwykły roślinny klej.
To jest złoty.
To jest złoty, tak. Powinny się trzymać po prostu cekiny i takie elementy typu koronki, takie rzeczy powinny się trzymać. No jak to w dekupażu.
Piku, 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 piku.
Powinny się trzymać, tak? A oprócz tego Lila kupiła jeszcze książeczki, tak? Lila sobie wybrała jednorożce i kucyki, bo Lila teraz bardzo lubi. Tak? I co my tu jeszcze mamy? Oczywiście to, co my bardzo lubimy, czytanki naklejanki, dwie sztuki, Miki i Dumbo. Albo Dumbo, w zależności jak kto czyta, różnie to bywa.
Dumbo!
Dumbo, no właśnie. Ale tutaj jeszcze mamy Bubę. Buba to jest ostatnie odkrycie dziewczyn. One bardzo lubią tą bajkę. Nie wiem, czy wy tą bajkę znacie, ale dziewczyny po prostu bardzo są zadowolone i bardzo im się to podoba. To jest taki... Buba to taki trochę rozrabiaczek, który ma bardzo dużo różnych przygód, a jego ulubionym jedzeniem jest ser. I z tym się też wiąże dużo różnych przygód. I to jest taka książeczka edukacyjna. Tutaj są oczywiście duże... Tu jest dużo różnych rzeczy do wypełniania. Niektóre też są, wiecie, rodzic pomoże, bo to są dla dzieci, chwileczkę Lila, bo to są dla dzieci od 3. roku życia, w związku z tym są różne elementy trudności, więc trzeba sobie tutaj poradzić. Takie bajeczki, takie książeczki kupiliśmy dwie, żeby każda z dziewczyn, wiecie, już na własną rękę robiła te zadania. A jeżeli chodzi o te czytanki, naklejanki, to jeden komplet, jedna książeczka jakby nam wystarczy, dlatego, bo ja czytam, a dziewczyny na zmianę naklejają. Jakby, nie wiem, z naszych doświadczeń wynika, że nie ma sensu kupować dla każdego po jednym. Lila się zabrała już za kolorowanie swojego jednorożca. A ja Wam pokażę jeszcze, no nie wiem, waham się czy dzisiaj, bo to już, wiecie, już pogoda nie bardzo jest. I chyba może jutro w kolejnym vlogu, co?
Mama, troszkę wyjeżdżałam.
To nie szkodzi, to nie szkodzi. A pokaż jeszcze, co tutaj są. W środku są naklejki, tak? Powiem Wam, że fajne, bo niedrogie.
Tu.
Już nie pamiętam, ile to kosztowało, chyba 5 zł.
A ja chcę bubę.
To zaraz będziesz robić bubę. Chyba 5 zł. Tutaj są naklejki oczywiście w środku. No i jest kilka kolorowanek. To dziewczyny się tym interesują, takimi jednorożcami teraz.
A mogę zobaczyć, czy tam są naklejki? Tak.
Tak, tak, oglądajcie sobie. Myślę, że wiecie co, chyba się dzisiaj już zajmiemy. Myślałam, że zrobimy więcej rzeczy, ale już jest późno. Więc zajmiemy się już dzisiaj, jak to się nazywa, kolorowanie, może tymi książeczkami troszeczkę się zajmiemy. Zobaczymy, co my tutaj będziemy robić.
Gdzie naklejki są?
A dynię będę kolorowała albo, słuchajcie, później wieczorem zupełnie i pokażę Wam już to w kolejnym vlogu.
Tu. Też.
I zobaczę, co z tymi kasztanami, czy na te kasztany się ta farba...
To też. A to też.
Dziewczynki, dacie mamie skończyć? Czy na te kasztany się, słuchajcie, farba chwyci, bo one są, wiecie, śliskie, nie? O ile... Znaczy niby w sumie dynia też jest śliska.
1, 2, 3, 4, 6.
No muszę się nad tym zastanowić. Ja to widziałam po prostu w internecie.
Farbowanie dyń. Ja do tej pory tego nie robiłam. To będzie pierwsza próba. Zrobimy taki test. Ja Wam powiem w sumie, jak to wygląda. My sobie planujemy zrobić taki właśnie kącik jesienny. Zobaczymy, może dołożymy tutaj światełka, na pewno dołożymy może jakieś świeczki. No w każdym razie spróbujemy jakoś tak to zorganizować, żeby było nam miło tej jesieni, żebyśmy mieli taki dodatkowy świecący kącik i tak to chyba zrobimy. No tak myślę, że już nie będziemy w takim razie dzisiaj tych dyń, albo może mówię wieczorem zupełnym. Jeszcze jak już dziewczyny pójdą spać, to może będziemy to jeszcze, wiecie, kolorować. Bo pogoda też jest nie bardzo, wiecie, jest deszcz i deszcz jest problematyczny, no bo ta farba chyba nie będzie schła, tak mi się coś wydaje. Tak sobie przemyślałam.
Tu też są naklejki.
Myślałam, że będę to robiła dzisiaj, miałam taki pomysł i miałam pomysł to nagrać w tym vlogu, ale myślę sobie, że może lepiej faktycznie... No super, super. Że może lepiej faktycznie sobie, słuchajcie, to zostawimy na kolejnego vloga. Co tam?
Mama, tu też są naklejki, popatrz.
No oczywiście, że są, no bo to są te czytanki, naklejanki.
Mama, tu są wszystkie naklejaki.
Tak, każda książka jest naklejkami.
Ja też chcę to.
Jednorożce?
Nie to mój, ale ja sobie to kupiłam.
No ja wiem, ale to podziel się z Nelą, daj jej jakiś jeden rysunek do pokolorowania. Tam jest tak dużo rysunków, że na pewno coś wybierzecie, dogadacie się.
Nie daję.
No słuchajcie, tu zobaczcie, Lila się inhaluje. A Nelcia jednak postanowiła się zabrać za swoją bubę, co? I robi pierwszą stronę.
Tak, papier
O, widzicie, tutaj też jest takie sudoku, takie wykreślanki.
to.
Nie sudoku, tylko wykreślanki, pomyliłam się. No i tutaj na przykład trzeba odnaleźć naklejkę, jest kształt, no to to jest takie, wiecie, na poziomie takiego trzylatka bez problemu. Takie zadanie.
Tylko muszę tak.
Odłożyć kredkę, tak. No i Nela przykleja. Dobrze, że mamy tą książeczkę, bo teraz wiemy, jak się te postacie nazywają. Bo w Bubie generalnie nie ma słów.
Zaznaczyć.
Tak.
Zaznaczyć trzeba, a tu już przykleiłam i zaznaczyłam.
I zaznaczyłaś. Chodzi o to, że po kropeczkach trzeba przejechać, tak? No, Nela jeszcze nie umie pisać, ale już można ćwiczyć.
Popatrz, tak.
No, super. Super, super. No i Nela rysuje jeszcze.
Dwie kółeczka.
Kółeczka to jest O. Takie kółeczka to jest O.
A to jaka literka?
G.
G.
G jak guzik.
Teraz szukamy tego.
No, to jest ta gąsienica, tak? Widzisz, gąsienica nazywa się Duda. Jerzyk nazywa się Spike. A tu jest ta myszka, tak? I ona jest Lula. Nawet nie wiedzieliśmy, prawda?
Ona zabiera lizaki.
Tak, lizaki, gąsienica jabłuszka zjadała im, tak?
Komuś. Tak?
Różne rzeczy, owoce.
Od kogoś zjadła jabłuszka i zabrała buba i zabrała bubowi lizaka.
Tak, bo ona zawsze z bubą tam się handryczy o różne rzeczy, a Guga to papuga, z którą też ma różne przygody, tak, Buba?
Tak.
No bardzo się dziewczynom ostatnio ta bajka podoba. Także jeżeli jej nie widzieliście, to sobie wpiszcie w internecie Buba. Nic tam raczej nie ma takiego złego.
Teraz gąsienica.
Tak, nic tam nie ma takiego, co by mogło się...
Na tą samą stronę, więc.
Jeszcze szukamy dalej naklejek, tak?
Na tą samą stronę.
A to chyba następna strona z naklejkami.
Tak. Popatrz tu, ale to jest następna strona.
Mhm.
Tutaj, tutaj.
Różne rzeczy.
Tutaj czy tutaj? Może tu.
Musisz popatrzeć jeszcze raz na kształt. Ojejku, bidulko, inhaluj się, inhaluj. Trzeba jeszcze raz popatrzeć na kształt, jaki ma, tam na pierwszej stronie, o. Tutaj taka z ogonkiem na bok, na prawo. No to teraz przełóż i która tu ma ogonek na prawo? Obydwa. Ale ta ma taką minkę, chyba to będzie to. Tak mi się zdaje. No i na pierwszą stronę. Tak. No i takie rzeczy Nela lubi. Tak się Nela lubi najbardziej bawić, tak? Najbardziej lubimy rozwiązywać książeczki. A jeszcze wam pokażę, bo tu dzisiaj Lila farmę budowała. Nie wiem, jak tam wy, jak tam wasze dzieciaki, jak wy z Lego Duplo, ale dziewczyny miały ostatnimi czasy oj dużą przerwę, jeżeli chodzi o Lego Duplo. Jakoś w ogóle to Lego Duplo ich nie interesowało. Chociaż mają naprawdę dużo klocków z tej serii, ale jakoś tak nie bardzo. No i teraz Lila dzisiaj sobie wyjęła właśnie i zaczęła się bawić. No i zbudowała taką farmę. I tutaj się dzisiaj bawiła zwierzątkami. A zobaczymy, czy jeszcze będą kontynuować, czy już poskładamy to Lego Duplo, no tego jeszcze nie wiadomo.
Słuchajcie, ja się już z wami żegnam w takim razie. Pogoda faktycznie nie sprzyja, więc nie będziemy już sobie głowy zawracać, bo to nam wszystko spłynie. W sumie tak sobie przemyślałam, jakoś wcześniej na to nie wpadłam, ale jednak po namyśle <laughs> teraz tak sobie myślę, że to chyba nie jest dobry pomysł. Zaczniemy to rano może, jak może pogoda się poprawi, wiecie, zaczniemy to farbować. W sumie mogłabym jeszcze iść na klatkę, ale no też te farby raczej one nie śmierdzą, ale no dobra, już nie będę, wiecie, nie będę już nic kombinować. Poczekamy, aż się trochę pogoda poprawi, zafarbujemy i pokażę Wam, jak już będziemy po prostu dekorować, więc pokażemy Wam w następnym vlogu, co będziemy robić. No to co, zostawiajcie dla nas łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i widzimy się jutro. Pa, pa!